Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego listopada w Narodowym Forum Muzyki odbędzie się dwunasty Festiwal Muzyki Jazzowej Jazztopad. Wrocław odwiedzi wtedy wielu wybitnych muzyków. Już dzisiaj odbędzie się koncert zapowiadający, o którym opowiedział dyrektor generalny Andrzej Kosendiak.
No, dzisiaj wielki dzień. Koncert zapowiadający dwunastą edycję festiwalu Jazztopad. Scofield Lovano Kwartet, legendarni muzycy. Myślę, że będzie to bardzo, bardzo mocny akcent wprowadzający nas w festiwal, który po raz pierwszy odbywać się będzie w salach Narodowego Forum Muzyki. Bardzo się cieszę, że, że w tych wnętrzach będą mogli spotkać się fani jazzu, tak? Bo zbudowaliśmy Narodowy Forum Muzyki nie tylko dla miłośników muzyki klasycznej, ale, ale już wiele innych koncertów się odbyło. Tym razem kolej na, na jazz.
Artyści, których podziwiać będzie można w trakcie festiwalu, komponują muzykę specjalnie z myślą o tym jednym występie. Oznacza to, że Jazztopad jest niepowtarzalną okazją do usłyszenia na żywo wielu utworów. Wrocław jest także miejscem spotkań, gdzie muzycy mają możliwość, by wspólnie ułożyć programy swoich występów. Jednym z nich jest Wacław Zimpel.
To będzie po pierwsze trio z, z wirtuozem perkusji pochodzącym z, z Bombaju, Trilokiem Gurtu, oraz z mistrzem muzyki Gnawa Malemem Mokhtarem Ganią, grającym na gimbri i śpiewającym. I w, właśnie w tym projekcie poświęcimy szczególną uwagę rytualnym pieśniom Gnawa, które towarzyszą takiemu bardzo mistycznemu rytuałowi Lila Dredeba, który stanowi trzon kultury sufickiej właśnie ludności, ludności Gnawa. I w, spoiwem tego, tego projektu będzie z całą pewnością rytm, czyli, w, czyli to, w, na czym i muzyka Gnawa, i muzyka hinduska się, się opiera w dużej mierze.
Organizatorzy podkreślają wyjątkowość tegorocznego festiwalu. Namawiają też, aby widzowie nie zwlekali z kupnem biletów, ponieważ na niektóre koncerty brakuje już miejsc.
Za nami są dwie premiery yy, niesamowite, bo Charles Lloyd wydał płytę dla Blue Note, o czym Państwo doskonale wiedzą. W sierpniu pojawiło się kolejne wydawnictwo i to William Parker wydał kompozycję sprzed dwóch lat jazzopadową. W tym roku również Nikola Kołodziejczyk dostał Fryderyka za kompozycję zamówioną przez Festiwal Jazztopad. To już drugi Fryderyk dla naszych zamówień festiwalowych. No, a myślę, że takim bardzo dużym wydarzeniem, którego zapowiedział był koncert Maćka Obary w Nowym Jorku w czerwcu, będzie czterodniowa edycja festiwalu Jazztopad w Nowym Jorku w czerwcu, pomiędzy dwudziestym a dwudziestym czwartym czerwca. Dwa dni w Jazz at Lincoln Center, w sumie najważniejszej instytucji jazzowej na świecie, i dwa dni Na dole Manhattanu w Cornelia Street Cafe of Jazz Standard. To w sumie pierwszy w historii festiwal muzyki polskiej, polskiej muzyki improwizowanej, jazzowej w Nowym Jorku.
Festiwal z roku na rok zyskuje coraz więcej widzów oraz jest wzbogacany dzięki artystom, którzy coraz chętniej włączają się w jego tworzenie. Szczegółowy program festiwalu dostępny jest w siedzibie Narodowego Forum Muzyki lub na stronie internetowej.